Sending coordinates. Rain fire. Be advised, gas on the way.
Czołem żołnierzyki moje kochane, witam wszystkich serdecznie, z tej strony kłania się nisko Rutain. Dziś porozmawiamy sobie o grze FPS. <laughs> To żart, nie? Zawsze rozmawiam o grach FPS. Gra nazywa się Crowz, moi drodzy, Crowz. Nie będę wam opowiadał może o fabule tej gry, dlatego że jeżeli o mnie chodzi, to w sumie nic jakiegoś takiego twórczego, innowacyjnego. Od jakiejś meteor spadł, od jakieś resursy się zbiera i wszyscy oni się biją. W sumie, tak jak no, sami słyszycie, nic rewelacyjnego, nic twórczego. Jeżeli chodzi o grę, jest to FPS-ik, moi drodzy. Na pewno nie jest to taktyczny FPS, jest to bardziej gra zbliżona do Call of Duty i Battlefielda z elementami Ghost Recon, dlatego że postać możemy widzieć również w trzeciej osobie. Niektórym to się spodoba, czy nie, i możemy oczywiście ją płynnie przełączać w trakcie trwania rozgrywki, co jest na pewno fajne, dlatego że jak komuś się to nie spodoba, to może sobie oczywiście wyłączyć. Możemy tutaj na pole walki oczywiście dostać się na spadochronie, możemy sobie jeździć pojazdami, o tych pojazdach za chwilę trochę opowiem. Możemy biegać snajperem. Jeżeli chodzi o ilość broni, jest na pewno bardzo zadowalająca. Mamy tutaj drobną kustomalizację, no w sumie nie drobną, bo jeżeli chodzi o kosmetykę, to mamy naprawdę dużo tych rzeczy, oczywiście z naciskiem na mikrotransakcje. Więc moi drodzy, przejdźmy do tego meritum, czyli najważniejszych rzeczy, jak wygląda optymalizacja, dlatego że ci, którzy mieli szansę zagrać w alfę bądź widzieli footage z alfy, wiedzą, że gra chodziła bardzo, bardzo źle. W tej chwili chodzi nieco lepiej, jest to 80-90 fps na 1080 Ti i 7 8700K. Taki mam sprzęt, dokładny opis sprzętu jest w opisie filmu, więc możecie sobie zerknąć. Więc moi drodzy, 80-90 fps, rozdzielczość 2K, po zdjęciu cieni, po zdjęciu niektórych elementów foliage'u, oczywiście zdjęciu motion blur i tak dalej i bloom, mamy tych FPS-ów w granicach 100. Kwestia jest jedna. Jeżeli chodzi o grafikę, moi drodzy, ja mam takie wrażenie, że jak gram w tą grę, to jestem troszkę zagubiony, bo w menu mamy grafikę w sumie na poziomie Modern Warfare i menu bardzo podobne do Modern Warfare.
A wchodząc do gry, te postaci są nieco kwadratowe. No, rzekłbym bardzo kwadratowe, powiedziałbym taka gra sprzed 8, 9, 10 lat. Jeżeli chodzi o dostrzegalność postaci, jest bardzo, bardzo słaba, czyli przeciwników bardzo słabo, ciężko jest ich dostrzec, no chyba że biegną w otwartym polu. Jak już mówiłem, rozgrywka, grafika, całkiem, całkiem to przyzwoite jest, aczkolwiek bez rewelacji. Tutaj naprawdę nie ma żadnych och i achów. No i to tyle, jeżeli mogę powiedzieć coś o grafice. Bez rewelacji. Wrażenia na mnie nie zrobiła. Jeżeli chodzi, moi drodzy, o audio, tutaj również znalazłem się w takiej dziwnej sytuacji, że nie wiedziałem, co mam myśleć przez pewien moment, dlatego że niektóre dźwięki wystrzałów i karabinów są naprawdę ciekawe, są soczyste i pełne, gdzie z kolei przechodzimy do pojazdów i brzmią one jak gaziki z polskiej bajki z lat 80. I jest to naprawdę przykre. Jeżeli chodzi o poruszanie się tym pojazdów, to tak jakby naprawdę dziecko przypięło kółka do pudełka i jeździło sobie po dywanie i po ubraniach po pokoju. Mi się to skojarzyło bardzo kwadratowo, bardzo, bardzo tak kurczę opornie. Muszę powiedzieć, w ogóle nie czują się te pojazdy jak pojazdy, więc tu na pewno mają twórcy dużo, dużo, dużo pracy przed sobą, bo słabo, słabo dźwięki pojazdów, zachowanie się pojazdów bardzo, bardzo słabo. Tak jak powiedziałem, dźwięk powoduje coś jeszcze u mnie, powoduje straszny chaos. Ogólnie rzecz biorąc, miałem szansę zagrać na dwóch mapkach i panował tam totalny, totalny chaos. Przypominam, że gra jest 64-osobowy serwer, czyli 32 na 32, ale kurczę, naprawdę dostrzec przeciwnika jest ciężko. Jak już go dostrzeżecie, to różnie jest z tą hit detekcją, dlatego zazwyczaj wrzucało mnie na serwery i miałem ping powyżej 100, więc nie wiem tak na dobrą sprawę, gdzie te serwery są, ale jeżeli chodzi o hit detekcję, to wygląda to dziwnie. To samo jeżeli chodzi o zadawanie uszkodzeń DMR, żeby 5-6 razy w gościa strzelać w klatkę piersiową i nie padł, to dziwne. Bardzo, bardzo dziwnie, jeszcze niezbalansowane to jest. Widać, że jeszcze daleka, daleka droga. To ta gra na pewno zaraz nie wyjdzie. Jeżeli zaraz by wyszła w Early Accessie jakimś, to bym się bardzo, bardzo zdziwił. No w tej chwili więcej jak powiedzmy sobie 10 czy 15 zł bym za nią nie zapłacił w tym stanie, w którym jest. Tak jak powiedziałem, miałem dwojakie dwojakie jakieś takie dziwne uczucia z tego względu, że po trailerze, który widziałem wcześniej, o którym zrobiłem film już jakiś czas temu i zapowiadało się to naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ciekawie, a tutaj, no muszę powiedzieć, jest tak średnio. Jeżeli chodzi o kustomizację broni, jest tego dużo. Jeżeli chodzi o kosmetykę postaci, jest tego mnóstwo również. Tu widać, że to będzie troszkę nastawione na mikrotransakcje, dlatego że można zakupić brodę, to i tamto, i siamto, i owamto, więc tutaj też bym się cudów jakichś tam nie spodziewał. Jeżeli chodzi o UI, ogólnie rzecz biorąc, HUD bardzo mi przypomina tutaj to w sumie to menu, przypomina mi Call of Duty, taki crossover pomiędzy Cold War'em a Modern Warfare. Naloty, moi drodzy, tak jak pierwsze moje odczucie po wejściu do gry, zobaczyłem leci nalot, zobaczyłem jakiś skaner i mówię Modern Warfare, tylko w gorszej wersji wizualnej. Takie mam odczucie, więc żadnej rewelacji nie ma tak na dobrą sprawę, moi drodzy. Ja nie chcę być, powiedzmy sobie, zbyt ostry, jeżeli chodzi o recenzję tej gry, dlatego że jest to wersja testowa, ale tak jak na przykład sami możecie zobaczyć teraz, te postaci w menu wyglądają dość fajnie, dość ładnie. No niestety jednak po przejściu do gry wyglądają tak kwadratowo, pikselowato, jakoś tak, kurczę, niedopracowane to jest jeszcze. Więc no tak jak powiedziałem, nie rzucałbym tutaj jeszcze, że to jest gra na tym samym poziomie, co powiedzmy sobie te najwyższe tytuły, aczkolwiek te tytuły z górnej półki ostatnimi czasy bardzo, bardzo zawodzą. Mówię tutaj o Battlefield czy Call of Duty Vanguard. Więc no, powiem tak, warto sobie obserwować ten tytuł, warto sobie na niego zerkać, ale jest jeszcze dużo rzeczy do poprawki. Oczywiście serwer browsera brak, jest typowy matchmaking dla ostatnio wypuszczanych gier, czyli po prostu klikacie graj i wrzuca gdzieś was do lobby i tak to mniej więcej wygląda. Nie byłem w stanie jeszcze, tak powiedzmy sobie, przetestować gry jakoś dłużej, ale tak na dobrą sprawę po 2 godzinach grania w tą grę jakoś nie mam ochoty więcej w nią grać. To są moje takie odczucia. Więc żaden tactical shooter, absolutnie nie zgodzę się z tym. Żaden tactical shooter, bardzo arkadowo, bardzo chaotycznie. No, takie powiem takie, kurde, 3, 4 na 10, jeżeli chodzi o tą grę. Na razie oczywiście z dużym miejscem na improvement, bo mówię, jeżeli naprawią chaotyczne audio, poprawią grafikę, poprawią optymalizację, poprawią dostrzeganie przeciwnika i tą taką, kurde, dziwną, dziwną, bardzo dziwną hit detekcję, no to myślę, że tytuł taki można do poduszki sobie zagrać rundkę czy dwie. Jakoś nierewelacyjnie. Ot, taka moja recenzja tej gry, taka moja opinia na jej temat. Tak jak powiedziałem, to jest wersja testowa, więc ja wiem o tym, zdaję sobie sprawę, więc bez żadnych wielkich rewelacji tu na razie. A no i oczywiście jak twórcy robią menu po angielsku, to niech ono całe będzie po angielsku, a nie po koreańsku, bo ja nie potrafię i czasem to po prostu tak intuicyjnie klikałem, bo w pewnych momentach się troszeczkę gubiłem, nie wiedziałem, co mam przycisnąć tak czy inaczej, więc no jest jeszcze sporo rzeczy do zrobienia. Dobra, moi drodzy, zapraszam was wszystkich na moje streamy, na mojego Twitcha, Facebooka, Discord. Wszystkie użyteczne linki znajdziecie w opisie, a na dzisiaj to już wszystko. Ode mnie będę się z wami żegnał. Do zobaczenia na polu walki. Pamiętajcie, nie dajcie się zabić. Trzymajcie się.